Hej, hej, hej! Przed Wami Zbuntowana szlachcianka. Jest to saga w Dolinie Narwii, część piąta i niestety ostatnia. Książeczkę mam od pani Urszuli Gajdowskiej, autorki, a wydawnictwo wydało ją Szara Godzina. Ale fajnie to powiedziałam. <laughs> Wydało ją wydawnictwo Szara Godzina. Nie no, jestem wielka chwilami naprawdę. I premierę miała 26 września 2022 roku. Wiecie, sagi w ogóle mają taki niesamowity przedsmak jakby prawdziwego życia bohaterów, a nie tylko takich, wiecie, no jednotomowych opowieści, gdzie no tak naprawdę te całe postacie możemy uznać tylko za osobę z książki, a nie jako żywego człowieka. Tutaj jednak każdego można polubić, nawet jeżeli ich charaktery niekoniecznie bywają pozytywne. No niestety to już ostatnia część sagi i przyznaję, że no jej przeczytanie naprawdę odwlekałam dosłownie jak najdłużej. Nie potrafię tak w skrócie opisać to, co najbardziej mi się w tej książce podobało, bo jest tego naprawdę zbyt wiele. Choćby strojne pióro, którym no nie tylko postacie się posługują, ale mamy też takie dosyć strojne opisy, które bywają bardziej malownicze niż niejeden obraz. Wielki plus za postacie, które niby bywają troszkę prostolinijne, ale tak naprawdę za uszami mają dużo więcej niż ja włosów na głowie. Niby bywają szczere, lecz mamy do nich ograniczone zaufanie, gdyż no szczerość wywodzi się tylko z ich słów, niekoniecznie czynów. Potrafią grozić i faktycznie, kiedy chodzi o życie bliskiej osoby, bywają gotowi na wszystko. Mają dosyć zadziorne charakterki, czym bardziej przywołują obraz obecnych czasów, chociaż wypowiadają się z nutą tych dawniejszych. Niby posiadanie dziecka, nie swojego męża, jest tutaj czymś złym, ale ukazują, że no niestety, ale na miłość zasługuje każdy, chociaż będą też i takie przeciwne osoby, które za wyższość intencji mają dobro reputacji, aniżeli dziecka. Cokolwiek się tutaj rozegra, ma drugie dno. Kobiety niby chcą znaleźć mężów, lecz wiedzą, że niewielu kandydatów godnych takiego znamienia w sumie u nich pozostało. Oczywiście autorka nie byłaby sobą, gdyby nie poutykała tutaj wielu przeszkód na drodze ku szczęściu niektórych osób. Mamy zakazane miłości, zasadzki, knucie, spiski, intrygi. No, to wszystko bywa niekiedy okraszone zemstą, bądź nawet dobrym humorem. Postacie bywają tu mocno uparte. Tak naprawdę nikt nie chce być tutaj tym drugim czy drugą. Tylko czy faktycznie reputacja powinna być ważniejsza od nawet własnego szczęścia?
Oj, słuchajcie, słuchajcie, jak bardzo polecam zacząć czytać ją od tomu pierwszego, gdyż to właśnie tam nastąpił ten wielki początek tej niesamowitej historii. Każda kolejna jest tutaj jej kontynuacją. Czas tutaj nie staje w miejscu dla nikogo. Oni dorastają, w sekretach się spotykają, później nawet rodzą dzieci. Wiecie, dużym atrybutem tej sagi i tego tomu jest też miłość wraz z przeciwnościami losu. Jakby nie było, no nie ma pięknej miłości bez tej przeszkody, na którą niestety czasem przyjdzie im się zmierzyć. Piękna, po prostu piękna saga. Przy tej książce to jest tak, że człowiek, kiedy ją przeczyta, tak naprawdę siedzi, odkłada książkę i tak myśli, wraca do ich postawy. Do tego na przykład, tu był świetny początek, kiedy ona rodziła to dziecko i mówiła, że zabije cię, jak je tylko skrzywdzisz. Naprawdę mamy tu wielkie emocje. Mamy tu też takie postacie, które mówią, przecież ja nic nie mówiłam, wiemy co mówią, a za chwilę sobie sami zaprzeczają i tak naprawdę wiemy, że trzeba mieć do nich zaufanie bardzo mocno ograniczone, gdyż to tak naprawdę nigdy nie wiemy, kiedy mówią tą prawdę. Świetna książka. Często można przy niej wybuchać śmiechem dość niekontrolowanym. Niekiedy bywają takie sytuacje, że sama nie chciałabym się w nich znaleźć. Choćby panna widziana od tyłu, gdzie tylko nóżki fajtają. Co ty tutaj robisz? Nie no, piękny początek znajomości. <laughs> Świetna, świetna książka. Naprawdę bardzo polecam Wam sagę. Jeżeli chcecie komuś zrobić piękny prezent, polecam kupić ją w całości. Mega, mega dzieło. Naprawdę wieloletnie będzie stało u Was na półce i będziecie mogli podziwiać i często do tego wracać, gdyż wydarzeń tu jest tak dużo, że człowiek tak naprawdę, kiedy przeczyta piątą, spokojnie może sięgać z powrotem po pierwszą, <laughs> żeby sobie uprzyjemnić życie i każdy poranek. Bo ja najbardziej czytam książki o poranku, później to już wiecie. A, szkoda gadać, życie rodzinne, jednym słowem. Okej, ja już się z Wami żegnam i naprawdę bardzo serdecznie ją polecam. Bardzo dziękuję autorce. Widzicie? Ach, bardzo, bardzo uwielbiam takie książki z podpisami. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Hej, hej!